Siemano, z tej strony Vini. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie coś o GTA 5 na PC. Przedstawię wam fakty na ten temat. Przedstawiam ten odcinek dlatego, że sporo osób, no spotykam się z wieloma fałszywymi datami premiery. Nawet wśród moich znajomych często się mówi, że będzie na wiosnę, że będzie na wakacje, że będzie na święta i w ogóle tym podobne rzeczy. No a dzisiaj pokażę wam, jak rzeczywiście wygląda sytuacja, jak jest naprawdę. No każdy chyba powinien najpierw pisać w goglach GTA 5 na PC i zobaczmy, co nam wyskoczy. No bo zazwyczaj wszyscy tak robią, jak chcą się czegoś dowiedzieć. No i może wejdźmy sobie tutaj w ten pierwszy wynik. No i jedyną najciekawszą rzeczą tutaj jest to, że podano tutaj premierę GTA 5 na PC. Jest to maj 2014 rok. No ale czy to jest prawdziwa data premiery GTA 5 na PC? No, okazuje się, że nie. No i zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Ale zobaczmy, co tu jeszcze piszą w Google'a. No i wejdźmy sobie na tą stronę gta5pc.pl. Jest to specjalna strona poświęcona właśnie GTA 5 na PC. No i może zobaczmy sobie jakieś aktualności. Na przykład tutaj, premiera w listopadzie. I tutaj jest coś napisane na temat tego. Tutaj właśnie pisze, że między innymi premiera ma być 22 listopada 2013 roku. Tak się składa, że pojutrze. Więc się cieszmy, GTA 5 będzie na PC pojutrze. Fajnie było, gdyby tak było naprawdę, ale niestety rzeczywistość jest inna. No i tutaj pod koniec pisze, że tak naprawdę ciągle nic nie wiadomo. No ale zobaczmy jeszcze w komentarze. Artykuł po prostu nie trafił do odbiorców. No i pojawiają się takie komentarze. Najwcześniej GTA 5 na PC będzie w pierwszym kwartale 2014 roku, czyli w lutym albo marcu. Kolejny komentarz. To w końcu na PC będzie w listopadzie czy w styczniu? No jest tutaj pytanie, na które postaram się odpowiedzieć wszystkim wam oglądającym ten odcinek. No tutaj jeszcze piszę o tym, że tysiące naiwniaków ściągnęło GTA 5 dla PC z torrentów. Okazało się, że to był fake. To było zresztą od razu wiadome. No tutaj też piszę, że GTA 5 na PC już niedługo, tak twierdzi pracownik Intela. No ale skąd on to może wiedzieć? No i trzeba przyznać, że informacje, prawdziwe informacje muszą padać u źródła. Nigdzie indziej, tylko u źródła. A tym źródłem jest właśnie Rockstar.
który ma swoją stronę internetową, jak i GTA 5, no i też tą oficjalną, taką jakby neutralną, że tak powiem. No to sobie tam wejdźmy. Adres tej strony, może lepiej wejdźmy sobie na oficjalną stronę GTA 5. Jest to rockstargames.com/v. No i sobie wejdziemy tutaj i poszukamy jakichś informacji. Los Santos and Blake County. No tutaj też jest sporo powiedziane o grze. My już tutaj nie jeden raz analizowaliśmy tą stronę w odcinkach przedpremierowych, które są nadal na kanale, możecie sobie je obejrzeć. No ale poszukajmy sobie tu jakiejkolwiek informacji o wersji PC-towej. Na przykład tutaj info. Tutaj nic nie piszę. Tutaj raczej jest powiedziane o wnętrzu gry jakby, czyli tutaj były jakieś dzielnice, tutaj główne postacie, GTA Online i w tym podobne. Zaś w newsach zobaczmy, czy coś pisze. Coś mi przyszło. Twoja sytuacja zawodowa zmieni się już wkrótce, przygotuj się. Wyślij SMS o treści praca na 72309. Wróżka Livia ma wróżbę dla ciebie. Sekretylosu.pl. Pozdrawiamy wróżkę Liwię. A teraz przejdźmy sobie dalej i mam nadzieję, że żadna wróżka ani inne gówno już nam przeszkadzać nie będzie. No i co tu pisze? Właściwie to tu nic nie pisze na temat GTA 5 na PC. Tutaj też jest coś powiedziane o grze, są tu też jakieś filmiki, screeny, tutaj pisze o tej aktualizacji, co dzisiaj weszła. Czyli ta jakaś aktualizacja plażowa. Weszły nowe bronie, ubrania i w tym podobne. Nowy dodatek. No a o GTA 5 na PC tutaj <laughs> nic nie pisze niestety. O, tu jeszcze jest fajny wygaszacz ekranu, ściągnąłem sobie go. Jak chcecie, to sobie go też pobierzcie. No to może jeszcze zobaczmy, czy coś tutaj będzie. No tutaj widzimy opakowanie gry na PS3, jak i na Xboxa 360. Jakoś tu nie widzę opakowania na wersję PC-ową. Tym bardziej nawet nie widzę tutaj słowa PC. No i jeszcze może zobaczmy na oficjalną stronę Rockstara. Wystarczy tylko to V skasować. I może coś tam pisze, zobaczymy. Tak na marginesie to jeżeli by jakaś oficjalna data premiery GTA 5 na PC była, albo jakakolwiek poważna informacja, to myślę, że powinna się od razu rzucać w oczy, a nie tutaj chodzić po tych działach i szukać jakiejkolwiek informacji. No ale tutaj też nic nie widzę, no ale jest wyszukiwarka, no to sobie coś wpiszmy. Nie wiem, GTA 5 PC.
No i nie ma żadnych rezultatów. No jakie są z tego wnioski? Tak naprawdę o GTA 5 na PC jeszcze totalnie nic nie wiadomo, totalne zero. Nawet bardzo trudno przewidzieć, czy... No przewidzieć datę premiery, nawet miesiąc tej premiery, kiedy ta gra może się ukazać. Jeszcze trzeba się liczyć z faktem, że ta gra może się w ogóle nie ukazać, bo tu trzeba zwrócić uwagę na takie produkcje jak na przykład Red Dead Redemption. Ta gra ukazała się chyba w 2010 roku i do dzisiaj nie ma premiery na PC. No bo trzeba tutaj zwrócić uwagę, że my jesteśmy takim krajem, gdzie raczej jest więcej PC-ów niż konsol. A raczej w wielu krajach przeważają konsole, więc nie jestem pewien, czy Rockstarowi by specjalnie zależało jakoś na wydaniu wersji na PC. Ale miejmy nadzieję, że jednak GTA 5 PC wyjdzie i nie zapomną tutaj o komputerowcach. Dlaczego wam pokazuję oficjalną stronę Rockstara i GTA 5? No bo jedyną informację taką oficjalną możemy tylko znaleźć na tej stronie. Nigdzie u Intela, u Gry Online, GTA 5 PC, Nvidia czy gdziekolwiek, bo jedyna taka oficjalna informacja musi się pojawić tutaj na stronie Rockstara. Niestety, niestety takiej informacji nie ma. Totalnie nic Rockstar nie mówi o GTA 5 PC. Nawet nie wiadomo, czy trwają prace nad tą grą, ale <laughs> miejmy nadzieję, że tak. Ale jeżeli Rockstar wypuści jakąkolwiek oficjalną informację na temat GTA 5 PC, no to na pewno się ta informacja odbije sporym echem w świecie i na pewno do was trafi. Na razie żadne miesiące, daty premiery nie są po prostu, no po prostu są wyciągnięte z 4 liter. Po prostu są jakimś mitem, totalnym wielkim mitem. Często się też mówi, że przyrównuje się do GTA 4, że tam GTA 4 najpierw pojawiła się na konsolę, a gdzieś po 7 miesiącach pojawiło się na wersję PC-ową. I przyrównuje się to właśnie do GTA 5, że może być tak samo. Czyli jakby tak szacować, to chyba będzie gdzieś koło kwietnia. No ale tutaj trzeba też zwrócić uwagę na to, że GTA 5 jest najbardziej ambitną produkcją Rockstara, nie to co GTA 4. I prace mogą trwać naprawdę bardzo, bardzo dużo, zwłaszcza że tutaj trzeba też powiedzieć o tej polityce korporacyjnej Rockstara. No bo teraz gry się sprzedają jak na PSA trójkę, jak i na Xboxa 360. No i myślę, że jakby Rockstar miał sprzedawać GTA 5 na PC, to raczej to by było wtedy, kiedy te już wersje konsolowe się wyprzedają. No bo wtedy pojawi się sporo osób, co kupi wersję na konsolę, albo już kupiło. No i później kupi też na GTA 5 na PC. Do takich osób mogę się też ja zaliczyć. No bo kupiłem GTA 5 na konsolę i bardzo chętnie bym kupił sobie na wersję PC-ową, jakby tylko gra wyszła. I na pewno takich osób jest bardzo, bardzo dużo i Rockstar może na pewno na tym sporo zarobić. No a gdyby równocześnie się GTA 5 na PC ukazało razem z konsolami, albo gdzieś tak w odstępie 2 miesięcy, to raczej wątpię, żeby Rockstar mógłby tyle na tym już zarobić. Sporo też się mówiło, że GTA 5 PC ma wyjść na święta, no bo wtedy gra ma być lepiej sprzedawana. No ale już mamy miesiąc do świąt, więc powinny się już jakiekolwiek informacje na ten temat pojawić. No a tak naprawdę Rockstar nic nam o GTA 5 na PC nie mówi. Więc nie ma w ogóle żadnych informacji. Więc nie wierzcie w żadnej informacji Intela, Nvidii, gry online czy gdziekolwiek. <laughs> Nawet zdania swojego kolegi, który mówi, że gdzieś tam wyjdzie na wiosnę albo na wakacje. No bo tak naprawdę totalnie nic nie wiadomo. I po prostu taka informacja najpierw musi tutaj wyjść od Rockstara. Na razie musimy czekać spokojnie i miejmy nadzieję, że taka informacja się pojawi. No a jak nie chcecie czekać, no to po prostu kupcie sobie konsolę używaną. Konsola używana może kosztować gdzieś 400 zł. Grę możecie kupić nawet za 180, czyli gdzieś 580 zł będzie kosztował zestaw. No a poza tym na przyszłość nie będziecie się musieli martwić, że nie wychodzi na PC, no bo będziecie mieć konsolę i będziecie mogli sobie grać. No a ewentualnie później zebrać kasę i jak gra wyjdzie, no to sobie też kupić na PC-ta. No bo ja właśnie sobie kupiłem konsolę specjalnie dla GTA 5 i już zamierzam na konsolę gry kupować, a nie grać na PC-cie. No to ja już mam tyle do powiedzenia. Subskrybujcie kanał, odwiedzajcie fanpage, link znajdziecie w opisie. Ciekawostki pojawią się w sobotę. Ostatnio niestety się nie pojawiły, no bo po prostu nie miałem czasu na nagranie. No i nawet mnie w domu nie było, więc nie miałem jak nagrać. No ale to już, teraz już się ciekawostki pojawią, mam już ustawione, wiem jakie ciekawostki wam pokażę, więc już odcinek powinien się pojawić. A ja już się z wami żegnam, trzymcie się, na razie.